Pod termofilami zginęło?
sto dziewięćdziesiąt dwa!
No! Ej, tyle było!
Jesteś, Janek!
No, ej, mój znaleźć.
Greków to był wąwóz i było Greków sto pięćdziesiąt dwa.
sto pięć Greków.
A ponad cztery tysiące Persów.
Poker! Cześć Poker!
Persy, no.
Cześć Poker!
Persy, no.
Ej, siemano.
To jest Poker, witaj się z Pokerem. Megatron, przywitanie z
Siemano.
Torpeda,
Pokerem.
No.
torpeda jeszcze.
O, Poker!
Marcin z Woli.
Torpeda, twardo iść. I zawsze Wojtek Kowal, Zygo ty chuju!
Poker, co tam słychać?
No.
Ej, patrz, co u Pokera słychać, Megatron?
Zygo ty chuju!
Ej, to słuchaj.
Osą.
Ej, co chcesz, Piotrek?
Poker.
Co?
Poker.
Co, jak masz imię?
Poker.
Janek, Torpeda, torpeda.
Janek, ej. Marcin e, Figo Fago z Gruna. Torpeda, słuchaj, co chcesz? No, to...
Piwo.
E, a co chcesz? Czekaj.
Piwo.
Siemasz Poker!
Na dwa złote to ty jesteś. Jak mnie tak ty mało ten.
<laughs> E, to, to e, po, pączek ile jest? Po, e, proszę pączka. Zacznij groszy dla kolegi e, z...
Dobra, nie fotografuj, nie wolno fotografować.
Z tego, z, z centrum.
Słyszałeś? Nie wolno w podziemiu.
To weź sobie ten pączek, a weź, weź.
Dlaczego?
Dwa pączki, dwa pączki. E, dla mnie i dla ciebie.
A będziesz żart? <laughs> Dobra, no to zramy.
Takie jest zarządzenie i nie ma.
No.
Bardzo sobie. Ja prawo obrona.
No ja.
Kurwa, a jak?
Jakie forum?
Prawo obrona, prawo
To idź sobie prawo
Nie,
obrona.
studia, to ja mam.
dobra.
To jest prawo obrona, no.
Nie, chwileczkę.
To chwileczkę.
Y, jaki, jaki jest?
Wyłącz to i tyle, nie?
No to w takim razie wezwijmy policję.
Proszę bardzo.
Ej, spokojnie, nie.
To niech pan wezwie policję.
Złotówkę.
I zobaczymy, kto ma rację.
Pokażę ci zarządzenie, że nie wolno fotografować tu?
Proszę pana, zarządzenie, zarządzenie, nie każde zarządzenie ma rację. Tak samo jak mi pra- Straż Miejska nie ma prawa wlepić mandatu, mimo że wlepia mandat i, i w, w sądzie i tak przegrywa.
No, dobrze, dobrze, dobrze mówisz.
No dobrze mówię.
Tak samo pan nie ma prawa mi wyłączyć y, telefonu.
E to
Dlatego, bo y, nic nie robię złego w tej chwili.
No.
Ala, tak.
No nic nie robisz, no zobaczyć, przeczytać nie wolno fotografować.
Nie robię złego. No to jeżeli pan teraz wezwie policję, niech pan wezwie teraz policję.
No.
Okej, to może ja spróbuję inaczej. Ja bym pana bardzo prosił o to, aby pan nie kamerował, to bo naprawdę to nie jest moje.
Okej.